Nowy tydzień z ekspertami na antenie Radia Kolor na 103 FM. No dobrze, to będę mówił wyraźniej, wolniej, ponieważ wyjątkowi goście razem z nami. Pani Alicja Malinowska, logopeda medialny, trener głosu i właściciel Akademii. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I pani Marcelina Przeździęk, logopeda, trener głosu. Dzień dobry.
Witam.
No dobrze, mamy przy sobie na co dzień broń, ale i też narzędzie, której chyba na co dzień nie zauważamy, przynajmniej nie doceniamy, czyli nasz głos. Jaka to jest potężna siła?
Siła jest potężna i rzeczywiście dobrze pan mówi, że nie zdajemy sobie często z tego sprawy. W ogóle pomysł samych szkoleń głosu, które prowadzimy, powstania Akademii Rozwoju i Kreatywności wziął się właśnie stąd, że pracując przez lata z dziennikarzami, zauważyłam zarówno wśród nich taką potrzebę doskonalenia tych umiejętności, nie wynikającą z moich jakichś tutaj marzeń czy życzeń, tylko z tego, że sami prosili, pytali i wiedzą, jak wiele im to odbiera, kiedy nie są w stanie rzeczywiście panować nad głosem wtedy, kiedy tego potrzeba i w takim zakresie, jak potrzeba. Natomiast jest jeszcze druga bardzo duża i interesująca grupa, to są wszystkie zawody w ogóle związane z pracą głosem. Czyli ludzie reprezentujący firmy w mediach, rozmawiający z klientami, kontrahentami, prowadzący różnego rodzaju negocjacje. No tutaj siła głosu i waga tego elementu jest bardzo duża, ponieważ po pierwsze jest to nasz element, jeden z elementów naszego wizerunku. Bardzo przywiązujemy wagę już do strojów, do tego, jak wyglądamy, do mowy ciała, do układu rąk, do gestów. Natomiast często kłopot pojawia się w momencie, kiedy taka pięknie wystylizowana, wyglądająca osoba odezwie się.